Cześć, witam Was bardzo serdecznie 17 sierpnia 2023 roku i zaczynamy naszą codzienną analizę kryptowalut. Dzisiaj mamy bardzo fajne spadki, na które ja cały czas czekałem, No i miejmy nadzieję, że wykonają się według naszego ustalonego planu. Zaczynamy standardowo od CoinMarketCap dzisiaj. Mamy największe wzrosty na kawie i to są dosyć fajne wzrosty niecałe 2%, akurat między naszymi tam oporami się fajnie odbija, ale dzisiaj nie będziemy mówić o kawie, tylko dzisiaj mamy inne kryptowaluty, a największe spadki na Sei, gdzie ostatnio były największe wzrosty. No i teraz mamy odreagowanie. Jak ogólnie na całym krypto rynku. dzisiaj mamy wskaźnik strachu i chciwości dokładnie na 50 na poziomie neutralnym. Wczoraj mieliśmy 52. No i Altcoin Season Index troszkę nam cały czas się obsuwa, aktualnie poziom 22. Narzućmy sobie nasze linie, no i widzimy, że Bitcoin tutaj po tym przebiciu, które miało miejsce dokładnie tutaj w nocy, no tutaj walczyło dosyć mocno, no i dopiero po tym przebiciu, dosyć głębszym, ja wychodziłem z shorta, z longa, przepraszam, na Doge i z QNT. Z tego względu, że cały czas tutaj było ryzyko jeszcze odbić, a po tym głębszym zjeździe warto było zaakceptować tą stratę, którą oczywiście mogliście obejrzeć na Twitterze, jeżeli mi oglądacie. No i tutaj dosyć fajnie tutaj cena nam zjechała, i ja też za chwilę będę chciał zamykać mojego shorta na bitcoinie, którego trzymam tutaj. Dokładnie z tego miejsca z 8 sierpnia, gdzie zaliczył 30 tysięcy, troszkę więcej, ale ja tutaj miałem ustawionego właśnie na 30 tysięcy. I tutaj dokładnie na 28 140 będę zamykał, no i będę odpalał sobie tutaj longa, właśnie na tym poziomie, tutaj tym żółtym. Dopiero ewentualnie, jakbyśmy tutaj przebili drugą krawędź, to ewentualnie będę rozważał zamknięcie, bo wtedy będziemy mieli ryzyko zjazdu na 27. Ale tutaj trzymam się ustalonych swoich tutaj decyzji i ich będę czekał cały czas na poziom 28 140 dolarów. Więc czekamy, liczę, że to już niedługo tutaj nam fajnie zaliczy poziom. A my lecimy dalej, zerknijmy sobie teraz na order booki. Na order bookach może po stronie sprzedażowej najpierw mamy dużo większą ścianę tutaj na 28 900. Nam się zrobiła, a po stronie zakupowej właśnie w okolicach 28 200, no i tutaj 28 tysięcy, czyli akurat w tym przedziale, gdzie mamy tą naszą żółtą strefę, gdzie ja liczę tutaj na dosyć fajne odbicie do góry. Od razu zobaczmy sobie wskaźniki ProCharts, gdzie widzimy po pierwsze tutaj w dniu wczorajszym mieliśmy Likwidację dosyć sporego portfela bitcoinów, ja o tym już wczoraj mówiłem. No, ale dzisiaj również mamy likwidację dużego portfela długoterminowego, bo o tym też warto wspomnieć, gdzie bitcoiny leżały nieruszane powyżej 155 dni. No, i ktoś tutaj zaczyna je przelewać. No, i widać chociażby po tym pierwszym tutaj. Po pierwszej likwidacji mieliśmy troszkę tutaj wpływu bitcoinów na giełdę. No i w dniu dzisiejszym również widzimy, że tutaj troszkę nam wskaźnik rezerw bitcoinów podskoczył na giełdach. Więc bardzo możliwe, że ktoś jeszcze będzie chciał sprzedać trochę tych bitcoinów. Poziom tutaj stablecoinów delikatnie nam maleje. No, ale widać, że traderzy się troszkę wystraszyli, i tutaj większość zaczyna grać nam w dniu dzisiejszym, jeszcze na shorty. A my wracamy do naszych wykresów i lecimy. Dzisiaj mam dla Was 8 jeszcze kryptowalut. Zacznijmy standardowo od Ethereum. Ethereum bardzo fajnie zaliczyło tutaj naszą strefę. Ale co ciekawe, ja tutaj tą strefę chciałem rozgrywać w momencie, kiedy byłem w zeszłym tygodniu na urlopie, i ta strefa była również rozpisana tutaj patronom na Discordzie. Jednak po tym, po analizie, właśnie jak wygląda Bitcoin, jak wygląda Ether, ich różnice, chociaż w dniu dzisiejszym, w ostatnich 24 godzinach, lecą procentowo praktycznie web w web. No to ja tutaj akurat pousuwałem, właśnie te pozycje, i tutaj myślę, że może na Ethereum zejść nawet do 1750, i to jest tutaj bardziej ta druga strefa do zaliczenia. Tu widzimy, że pierwszą strefę już cena nam zaliczyła. No i zaraz zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Lećmy dalej. Dzisiaj chciałbym zerknąć na XMR, czyli Monero. Monero bardzo fajnie się tutaj nam obsuwało po tym dosyć fajnym rajdzie z 14 czerwca, który trwał do 27 czerwca, gdzie było różnie tutaj na krypto, na no, Monero zyskiwało bardzo fajnie tutaj praktycznie z dnia na dzień. No i teraz zaczynamy obsuwać się w dół. No, i co ciekawe, najbliższy, najmocniejszy tutaj poziom, czyli wsparcie, mamy dokładnie na 150 dolarach, chociaż przy aktualnym tutaj zjeździe, owszem, jest ten poziom bardzo fajny tutaj do zaliczenia. On by również procentowo pokrywał się ze zjazdem na bitcoinie, gdyby chciał do tej żółtej strefy nam tutaj zlecieć, ale tutaj warto zauważyć, że pod spodem mamy po pierwsze białe, białą linię, czyli to wsparcie na 138,70 centów. no i dodatkowo mamy tą czerwoną linię, która tutaj tworzy nam taki bardzo fajny clean, gdzie tutaj gdyby nam cena faktycznie chciała aż tak mocno zlecieć, no to tutaj będziemy mieli największą reakcję. Lecimy dalej XRP po tym ostatnim swoim rajdzie, który był tutaj spowodowany. Ogłoszeniem wyroku, który trochę mnie rozczarował. Liczyłem, że zaliczymy tutaj poziom chociażby jednego dolara, to widzimy, że również tutaj XRP osuwa się po zaliczeniu tutaj tej ostatniej zielonej strefy. Dosyć szybko znalazł się poniżej tych 60 centów. Ja o tym tutaj w ostatniej analizie też właśnie mówiłem i ja bym tutaj spodziewał się bardziej reakcji. W okolicach tej czerwonej i niebieskiej linii, gdzie tutaj też tworzy nam się taki wąski klin między aktualnie 51 centów a 52,3 centa, więc tutaj mamy taki dosyć ciekawy, fajny tutaj moment na ewentualne nawet zakupy spotowe i warto to również rozważyć. Lecimy dalej, jeszcze 5 kryptowalut, pierwszą z nich. Będzie Bitcoin Cash, który aktualnie 206 dolarów. Tutaj ciekawa sytuacja, jak to na całym dzisiaj praktycznie rynku krypto mamy delikatne spadki. Tak również nie ominęły Bitcoin Cash, który akurat odbił się idealnie od czerwonej linii. No i w porównaniu chociażby do Bitcoina traci dużo mniej i jestem teraz, właśnie ciekawy, czy faktycznie odbijemy się jeszcze raz od tej czerwonej linii, jeżeli faktycznie spadniemy do okolic poniżej 200 dolarów, no i przy ewentualnym riteście na czerwonej linii możemy spodziewać się jeszcze głębszych spadków nawet do okolic 180 dolarów, więc myślę, że warto obserwować co się będzie działo na Bitcoin Cash szczególnie że po tym ostatnim tutaj dosyć mocnym rajdzie gdzie zaliczyliśmy prawie 330 dolarów no to teraz mamy aktualnie dosyć mocny spadek. Lecimy dalej kolejnym coinem który dzisiaj przykuł moją uwagę to jest coin Bond, który zaliczył w dniu Praktycznie wczorajszym bardzo fajnie tutaj tą zieloną strefę. No i chociaż tutaj dzisiaj wszystko, prawie wszystkie coiny na czerwono, no to bond dzisiaj zyskuje dosyć fajnie. No i odbił się praktycznie z poziomu 2,69 do aktualnie 2,83. W ciągu ostatnich 24 godzin mamy tutaj wzrost. O 4,11%, czyli dosyć fajnie, i tutaj przebija nawet te koiny, które oglądaliśmy na coin market cap z pierwszej setki. Więc dosyć fajne mamy tutaj odbicie. No, i to nam potwierdza, że faktycznie tutaj ta krawędź strefy na 2,70 jest dosyć dobrym miejscem tutaj do rozgrywania. Ewentualnego longa, lub nawet zakupów spotowych. To był bond. Lecimy dalej. Kolejnym w naszym zestawieniu będzie link, który również reaguje bardzo fajnie na wszystkie strefy. Link bardzo fajnie tutaj poruszał się między właśnie poziomami 7,22 dolarów a 8 dolarów i 7 centów, no i tutaj bardzo fajnie reagował na te poziomy, ale ja również tutaj sugerowałem przy ostatnich analizach, że podczas przebicia tego poziomu na 7,22 kolejnym poziomem, który będzie dosyć fajnym tutaj poziomem, no to są okolice właśnie między 6,60 a 6,69 no i jak widać praktycznie tutaj w o północy, wczoraj o północy, bardzo fajnie cena nam tutaj odbiła się właśnie z tego miejsca. No i dzisiaj też za sprawą właśnie tych spadków, po raz kolejny tutaj zmierzamy z powrotem do tej strefy. No i sam jestem bardzo ciekawy, czy tu przebijemy ją w dniu dzisiejszym. Warto zauważyć, że kolejna taka strefa, która tutaj dosyć fajnie będzie. Tam cena reagowała właśnie na linku. No to jest tutaj strefa między 5,95 a 6,07 centów. No ale to jest aktualnie dosyć daleko. Więc aktualnie z tego miejsca, gdzie jesteśmy, byśmy musieli jeszcze stracić ponad 10%. No ale jak już widać, było niejednokrotnie. Na krypto takie spadki są bardzo prawdopodobne w bardzo krótkim czasie. No i ostatnie dwie kryptowaluty. Pierwsza to jest token giełdowy OKB. I tutaj też ciekawa sytuacja. Przebiliśmy to wsparcie na 46 dolarów praktycznie bez najmniejszego problemu, chociaż warto zwrócić uwagę, że po tym zjeździe tutaj mieliśmy próbę tutaj powrotu powyżej 46 dolarów, no ale cena bardzo szybko zawróciła z powrotem w dół i tylko zostało nam knot od tej świecy. No i teraz zaczynamy spadać w dół. No i takie porządne miejsce do odbicia to jest dopiero tutaj w okolicach tej czerwonej linii, która jest do, pod dosyć fajnym, dosyć kątem tutaj. Aktualnie gdybyśmy teraz chcieli spaść w dół, no to poziom do odbicia to dokładnie 42 dolary. Czyli jeszcze byśmy musieli stracić praktycznie 2 dolary i 80 centów. I tu myślę jest dobra, dobre miejsce chociażby na zakupy spotowe. Oczywiście pamiętajcie, nic co mówię nie jest poradą inwestycyjną. No i jeżeli jesteście na samym początku przygody z krypto, no to warto korzystać choćby z coinów giełdowych, które na przykład mamy dostępne na giełdzie X. Co ciekawe, mamy tam bardzo fajny stop loss kroczący, który podąża za ceną. Ja o tym zrobiłem osobne nagranie, więc zapraszam Was do tego nagrania u mnie na kanale na YouTubie. A my lecimy z ostatnim, czyli optymizm, który tutaj ostatnio dosyć dużo się działo właśnie na tym coinie. Ja również go rozgrywałem kilkukrotnie. No i po tej zawrotce, praktycznie tutaj z dolara 83 centów, wpadło nam między dwie takie dosyć mocne strefy, które mam po pierwsze mamy bardzo fajne wsparcie na dolar 37 mamy bardzo fajny opór na dolar 46 i widzimy że już tutaj nam się cena bardzo fajnie odbiła co ciekawe po zewnętrznych strefach tych poziomów mamy dodatkowo linię fibo czyli one tutaj są dodatkowo wspomagane właśnie tymi liniami i aktualnie teraz lecimy w dół właśnie z dolar 46. Próbujemy właśnie lecieć w okolice dolar 37. No, i jestem bardzo ciekawy, czy tutaj faktycznie przebijemy to wsparcie. Jeżeli przebijemy, to kolejne wsparcie dopiero na dolar 25. No, ale myślę, że to jest też dosyć fajny. Poziom na zakupy spotowe i ja również będę rozmyślał, czy tutaj do portfela nie dorzucić, ale dopiero tutaj z okolic między dolarz 10 a właśnie dolarz 25. Tu taka fajna strefa zakupowa. Myślę, że jest spora szansa, że w najbliższym czasie jeszcze cena tutaj zawita. To by było wszystko na dzisiaj. Dzisiaj nie patrzymy do indeksów, do złota, chociaż ja tam zerkam regularnie. Na was zapraszam oczywiście do mnie na Twittera. No, i zapraszam Was do lajkowania i subskrybowania. No, i słyszymy się standardowo jutro. A wy pamiętajcie, jeżeli chcecie, abym ja przeanalizował jakieś coiny, no to piszcie w komentarzach a w sobotnim nagraniu. Na pewno wlecam do naszej codziennej analizy. Do usłyszenia, do jutra. Hej